Siemaneczko, z tej strony Dexter Games, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Mała Farma. Dzisiaj sobie lecimy z siewami, e, siewami pszenicy. Mam tu już nasypanego całego poznaniaka. E, uprawiliśmy wszystko, godzina szesnasta. Odpalamy i, i lecimy na Szczecin. Dobra, dźwigamy, ciekawe tam co będzie sąsiad zrobił. Widziałem, że wczoraj mu przyszły ten worki też, tam takie same co mi. To może też coś będzie ze siewami działał. Się okaże. Dobra, jedziemy. szesnaście stopni, więc ciepło w miarę. Yy, to trzeba siać. Dobra. Fik. Zajedziemy tu. Widzę. O, masy stoi. Zostawimy mu drogę, żeby nie wyjechał. Dobry.
Cześć sąsiad.
Cześć, co tam będziesz działał dzisiaj?
A dzisiaj no siewy trzeba, terminy w końcu.
Co będziesz siał? Przyznawaj się.
Hmm. E, chyba pszenicę, ale nie wiem, czy chyba pole jedno jęczmieniu obsieję. Zobaczymy.
Starczy ci? To na wszystko?
Jak na razie najwyżej się to kupi.
No no. Matka kopci ten Masej biedny.
O, o, nie, jak twój ciapek, on lubi też, wiesz.
<laughs>
<laughs>
I co? O, widzę, w zetorku pompa już działa, nie to co w Maseju.
No, to, to wszystko jest cacy.
Tak.
Z dziesięć tysięcy razy klepany ten zespół, to tam wiesz. Nie ma żadnego problemu.
Dobra, majster. To na C B Radio tam wejdź. Ja też pakuję z siewami, będę pszenicę siał.
Ja. O cholera, aż zgasł zrobiłem.
O, jest gaz. O, palim i jedziemy na Szczecin.
Dobra.
Rura. Ciekawe, czy mi paliwo w ogóle starczy, w ogóle starczy.
To jak chcesz, to mogę wziąć bańkę.
Nie no, starczy, starczy raczej.
No to, no to nie biorę.
Dobra, rura. Jedziemy siać tutaj na te pole, co ostatnio tam nawozy dawałem i uprawiałem. Będę musiał też jeszcze jutro, może jak będzie czas, dosieję, to na wieczór bym nawozy sypnął od razu. Na owies, bo mi już wysz, wyrosnął w miarę tam ładnie, to, to dać trochę tego nawozu, żeby miał lepszy start. Dobra.
Ciekawe, na ile mi starczy w ogóle z tego poznaniaka, yy, tego zboża. Yy, jak coś, to tym ciapajem podjadę i i, i, i cenę wiozę. Dobra. Rozkładamy. I rura. Procedura siania rozpoczęta, ogień na tłoki. <laughs> Sąsiad tu jedzie, widzę.
No.
Polnymi.
Trzeba takie objazdy robić.
No właśnie, przydałaby się tu jaka droga, może jak kiedy kupię tę łąkę tu, tą taką z tym pagórkiem albo coś, to no tam może jako drogę zrobił, bo tak trzeba objeżdżać te pola tutaj dookoła, żeby dojechać. Dobra. O, powiem ci, ubyła trochę tej pszenicy. Sobie, bo będę musiał ciapka podprowadzić. Wziąć to na... Aha, to jak ja doładuję... A, dobra, to podjadę tym pięćdziesiąt piątką i doładuję się. Na to pole jak styknie, to będzie dobrze. Dobra.
Hm.
Co? O! Widzę, chyba za torem będziesz jechał, co?
Słucham?
Mówię, że, że za torem będziesz jechał, bo Maseja zostawiłeś.
No.
Dobra. Kukurydza tu widzę ładnie komuś rośnie. Ciekawe kogo to. Ja tego roku jeszcze kukurydzy nie będę siał, dopiero po tym jak wybuduję sobie silos na kiszonkę. Bo planuję taki zrobić porządniejszy, nie z opon ani nic, tylko już z takimi ściankami. Jakieś tam cegłówki do dysku poznajdywać i no i można by to coś wykminić takiego niewielkiego jakiegoś, żeby ino był, żeby się dało gdzieś sypać i żeby nie był ino z opon. <laughs>
Hm.
Żeby się w miarę prezentował tu przy tej gospie. I dopiero na następny rok sobie jakieś te kiszonki będę robił. Bo też sieczkarni nie mam ani nic, to... Dobra, na to pole mi stykło. To zaraz zobaczymy, czy na drugie mi styknie. Jak styknie, to będzie bardzo fajnie. I wtedy sobie pojadę. Ale przejechał sąsiad za torkiem. Wtedy sobie przejadę na kolejne.
<gasps>
<laughs> Ty tam sąsiad uważaj. Żebyś ty wypadku nie spowodował.
<chuckles> No jak zobaczyłem, jak zobaczyłem ruch na zakręcie, to trochę się przeląkłem.
<laughs> To jak wariat jeździsz.
A.
Szalony.
I później bo masy i kopci.
Masy kopci, bo jest stary.
No, no. Tak było, nie zmyślam. Widzę, sąsiad tu obok siebie robimy, ładnie, pięknie. Ja powiem ci, trawa tutaj ładniej odbiła mi. Tam może by cię leśniczy tej, tej budki nie strzelił, hej. Że taki niedźwiedź wielki jesteś, to <laughs>
<laughs> A, ale go chyba nie ma. Idę sprawdzić.
nie spadnij.
Ja nie ma go.
<laughs> Ciul pewnie poszedł na jakie baby. A później dziki chodzą i, i, i te ziemniaki, no w ziemniakach ryją.
<laughs> Dlatego tu ziemniaków nie sadzą.
No. No to w sumie <laughs> żadnych ziemniaków tu nie ma. <laughs>
Ani buraków też.
No. A jak tam ci sąsiad idą te siewy?
No, dobrze, jęczmień teraz sieje.
Ja pszenicę tu jeszcze na tych dwóch polach i dalej się okaże co. Dobra, pyk. Ile ma tego jeszcze? O, styknie mi na to pole, hopie.
Muszę pszenicę trochę nasiać, bo dla tych świń, żeby mieć, nie? No to jednak trochę tam zjedzą. Ale też i tego jęczmienia, to też będą jadły. Ale to już jęczmień tak bardziej można sprzedaż. No i obsa dwa.
Trend?
Co?
Ten, y, mi się chyba w siewniku koła zostały.
No co, nie kręcą się?
No. <laughs>
<laughs> No to ten, nowa technologia uprawy.
Nawałek.
Tak.
No. Bez smarowania nie ma jazdy.
Dokładnie. Nie smarujesz, nie jedziesz.
No i nie jeźdź.
Tak, Pan Jezus powiedział.
Tak.
Dobra, już drugie poletko będę miał zasiane. Powiem ci, idzie mi to w miarę szybko. Tym siewniczkiem. Pyk. Poprzeczkę. I idealnie mi styknie na to pole nasion. Nie będę musiał jechać już się zasypać. No więc no. Wyścigi sąsiad.
<laughs> Ile tam na blacie masz?
Powiem ci, jak jadę, zaraz ci powiem ile jadę, no jest rozpędzony jak sieje.
Bo ja mam dwanaście.
Ja również. dwanaście, trzynaście. trzynaście.
Dobra. Jadę się sypać na gospo. O, tu rów jest głęboki, jakbyś wpadł tym zatorem, to nie wiem, czy by cię tak wyciągnął. Po straż by trzeba było dzwoni-, dzwonić.
Mm, jakby przyjechali w ogóle.
No. Do pijanego kierowcy. <laughs>
Jeszcze żuka by musieli odpalać.
Jo. I cyk, zakręt. Dobra. Gazuję na... Już jestem blisko gospy, to zatankuję, zasypię się i, i dalej będę gazował. Tylko jutro jęczmienia pojedziemy zasiać.
Jęczmienia zasiejemy pięknie, w sensie może nie całe pole, ale zaczniemy już. To będzie z głowy. O, albo bym drzewo wyfanzolił turem.
Hmm.
Dobra. No tu droga by była jak znalazł, no nie? Sąsiad.
No tam przez łąkę to, <clears throat> to byłoby idealnie.
Trzeba by było na następny sezon ją wziąć w dzierżawę, nie? I by można było coś podziałać. Jakąś zrobić tutaj dróżkę małą, żeby się dało dojeżdżać. Bo tak trzeba dokrężać to wszystko, jechać przez tą drogę główną i nadaremno. I tak. Dobra. Siejemy jęczmień pięknie, to ładnie teraz. Tutaj chyba nie, jeszcze nie było żadnego odcinka z tego pola, więc akurat. Oj, siewy powiem ci chyba szybko pójdą. Z tego co widzę.
Też mi się tak wydaje.
Już trzecie pole sobie sieję, zostało mi ile? Jeszcze chyba jedno. No chyba to. Jedno albo dwa.
Dobra. Tu obok kościółka pięknego. Siejemy. To może dobry plon będzie. I rura. Ten samolot tu i lata i lata. Ciekawe kto tak tym samolocikiem se popyla. Dobra, dojedziemy do końca i będziemy kończyć ten odcinek. Sobie resztę już tam zasieję poza odcinkiem. No i w następnym pewnie nawozy będą. Nawozy, opryski może jakieś, nie, mało raczej nawozy jeszcze, bo opryski to będzie za wcześnie w sumie, chyba że na obiad może jakiś. No dobra.
Mhm.
To będzie na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Nara.